Dobry wieczór, ze mną jest wygrany dzisiejszego pojedynku Stary Wiewiór. Co poszło nie tak? Przegrałeś?
Nie, powiedziałeś wygrany.
Wiesz, chciałem tak zacząć, żeby podbudować i tak naprawdę, czy widzisz, jąkam się. Widzisz, stoję obok ciebie i już się obsrałem.
Bo no już się obsra.
Zobacz, widzisz, jak to jest? Taki odważny byłem przed chwilą na wywiadzie, a już się jąkam. To nie był za silny przeciwnik dla ciebie na początek?
No się okazuje, że był. No, dostałem na mordę, poleciałem i Jacek wygrał, gratulacje. No to teraz muszę sobie znaleźć jakiegoś ogóra. Jesteś na horyzoncie, zapraszamy. <laughs>
Powiem tak, no nie będę trząsł portkami, jeden raz ta flaga Japonii to wystarczy, na rok to można się obsać raz.
Dobrze.
Także tutaj nie ma lipy, także co poszło nie tak ogólnie? Krótki okres przygotowawczy.
Za krótko, za krótko, nic nie zakumałem. To nawet jakbym świetnie znaczy inaczej, byłbym w stanie ten gameplan wcielić, jakbym dłużej go ćwiczył. I to byłoby do ogrania. No ale tak, przy takim krótkim stażu moja psycha jakby, ja zanim zajarzyłem, że co trzeba robić, to już leżałem na glebie, nie?
Powiedz, fajnie się wygrywa, jak się czuje, kiedy się nie udaje? Bo
Bardzo dobrze. Czemu? Ja uważam, że przegrane też bardzo dużo uczą. No nie można wychodzić z założenia, że zawsze się wygra, bo w takich cieplarnianych warunkach nigdy nie wyrastają mistrzowie. Nie mówię o sobie oczywiście, tylko zawsze porażka wzmacnia. No i tak.
wiesz, ja jestem może cięty w słowie, ale to właśnie wielu pewnie chciałoby zobaczyć, taki wyszczekany był, a Oktagon weryfikuje, to wiesz, to też Nie, mówię sobie, ja, że wiesz, to tak szczeka, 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 a tak naprawdę, wiesz, to fajnie się mówi, ale jak tam wchodzisz, to to szybko weryfikuje umiejętności.
Ja byłem wyszczekany? No, a, no, no, no. A, tak, tak. No.
Tam się nie mówi, tam się robi. Tam przemawia doświadczenie, trening. Zabrakło treningu, czy tak naprawdę za silny jednak przeciwnik? Jacek tam jest.
Wszystko, wszystko, no tak, to zabrakło treningów, to jest za krótko. Druga rzecz, no Jacek za dużo ważył, znaczy za dużo, no ponad 20 kilo było.
Jaka różnica wagi?
No to jest dużo, ale to nie jest tłumaczenie, no zgodziliśmy się i jest spoko, nie? To jest debiut, nie wiadomo jak się człowiek zachowa. No, jeżeli tak się pchasz na to, to zobaczysz jak to...
To znaczy, to jest tak, nie życz komuś, ale to jest...
No. Ale przygoda nie.
Może inaczej, fajnie chciałoby się zaliczyć zwycięstwo, sorry, to zabrzmi głupio, powiedzą, Jówka całkiem pokręciło, to lepiej zaliczyć porażkę, żeby dostać w dupę i się brać, wiesz, bo każdy to liczy, przychodzisz od razu, to jest takie parcie, czy jak bagietka tu przed chwilą, a bo chciał skończyć w tym jakieś game plany, a tak naprawdę wychodzisz tam i tam nie ma żadnego planu. Sorry, mało się znam, ale widziałem ta garda nawet, to nisko to było, także właściwie pan Jacek to wszedł w to i No teraz to się musisz brać. Syn poszedł, bo tam obowiązki jedzie i tak dalej. To co, bierzesz się za trening i spinamy 4 litery.
Tak. I rozjeżdżam.
Potencjalni przeciwnicy, weź to wymień, oprócz mnie, którego tam tu bierzesz na razie, wiesz, kto jeszcze potencjalnym?
Nie, ja nawet z ciebie bym nie brał, no bo by mi cię było bardzo szkoda, no kurczę.
Ty nie patrz na to, pieniądze nie śmierdzą, jak powiedział Pasternak, pieniądze nie śmierdzą, klepnąłbyś tą walkę ze mną?
Okej. Okej. Tak, no chętnie, no co widzisz, teraz na przecierę, na przecierę, na przecierę.
Tak na otarcie łez. Ty, to tak, Olejnik dostał wciry na otarcie łez, tak. Olejnik chociaż z dużą kasę i pobiłby kobietę. Pobiłbyś kobietę z dużą kasę?
Nie, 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 tego już nie. To jakby się kłóciło, ale ciebie bardzo chętnie.
Super.
<laughs> To nie wiem, czy to jest analogia do kobiety, ale...
Aha, ty, słuchaj, słyszeliście to? Słyszeliście, obraził mnie, porównał mnie do kobiety.
Obraziłem. Tak.
Ale to zrobiłeś takim miętkim. Nie, a czy uważasz, że jednak...
Jesteś pussy.
Kurde, cipka.
<laughs>
Sorry, to będzie trzeba Sorry, zaplułem się.
Tak, wąsata cipka i nie pluj mnie.
Aż...
Oblażaj, ale higienę zachowaj.
No, poplułem się. Cipka. Nazwałeś mnie cipek. Ty, to można powiedzieć, że już mamy konflikt?
Tak, cipek. Tak, mamy konflikt, cipku.
Mamy konflikt. Mamy konflikt. Mamy to zapisane, to będzie trzeba wypikać. Słowo zamienne do tego słowa obraźliwego to? Jakim słowem chciałbyś mnie obrażać?
Wiesz co, ale nie chcę cię obrażać, po prostu ja cię chcę zbić w oktagonie. Pogadaj,
Zobacz.
zrób parę wywiadów na mój temat, powiedz coś nieładnego, a wtedy będę mógł się odpalić na ciebie.
Nie będziemy przeciągać, jest późna pora, a życzymy następnej wygranej z niełatwym przeciwnikiem, bo z łatwym będzie łatwo, a ty jesteś człowiekiem ambitnym, więc nie życzę ci przegranej, nie życzę ci łatwego przeciwnika. Federacja zdecyduje, my tu nie rządzimy.
Czyli nie życzysz jednak sobie, siebie? <laughs> Ale to trudny przeciwnik?
Ja chcę z tobą, ale ja... A czy ja od razu powiem, czy jestem trudny, czy nie trudny, albo powiem, wiesz, ja też nie powiem, nie zdradzę, tak jak tutaj chodzą słuchy, Marek, a Krav Maga ćwiczyłeś? No to wiesz, to głupio byłoby, chciałbym zaskoczyć i nie, żeby nie było takie zaskoczenie, jak czarny Polak patrzy, jak tam karpi tak zza płotu i nie wykorzystał elementu zaskoczenia w rodzaju, zobacz, co trenuje człowiek.
A, zaskoczysz. Dobra. Okej.
Dziękuję, ze mną był Wiewiórka, nie, stary wiewiór z pazurem i tak naprawdę szukający rewanżu.
No. Tak jest.
Jeżeli to będę ja lub każdy potencjalny Tomek Olejnik i Bagieta, bo też słyszałem.
Tak, słyszałem, ale ty jesteś atencjuszem numer 1 i bardzo chętnie wezmę cię na...
To bardziej chyba za atencję jednak. Lałbyś mnie za atencję. Kończymy wielki, no, jeden z największych atencjuszy tutaj i prowadzących te nie bardzo ładne wywiady, dostaje od razu na mordę.
Tak.
Dziękuję, dobranoc.